Naukowych i zajmowanych funkcji. Jest nam niezmiernie miło, że możemy dzisiaj uczestniczyć w tym święcie związanym z powołaniem naszego, powiem, kolegę Rostka Waldemara na komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach. Mówię, ponieważ my jako samorządowcy cały czas współpracujemy ze Strażą Państwową. Jak możemy, tak pomagamy, uważam. A ty, Waldemarze, masz podniesioną bardzo wysoką poprzeczkę, ponieważ nauczyciela miałeś bardzo wymagającego, który uważam, że przekazał te wszystkie swoje doświadczenia, chociaż w odpowiednim procencie, bo na pewno nie w 100%, bo pan były komendant Andrzej Celiński był człowiekiem, z którym współpracowałem akurat ja przez 18 lat i chylę czoła, ponieważ jest to człowiek, który potrafi pomyśleć, potrafi podjąć takie decyzje, które pozytywnie wpływają zarówno na rozwój Straży Pożarnej, jak również i na współpracę z samorządowcami. Panie nowo powołany komendancie, w imieniu Konwentu Powiatu Siedleckiego życzymy Ci dużo zdrowia, wszystko co najlepsze. Zawsze polecamy się pamięci i zawsze, jeżeli jest jakiś problem, jeżeli możemy, zawsze pomożemy. A panie komendancie z Warszawy, pamiętaj o naszym komendancie Rostku, jak on zajedzie do tej Warszawy, to pamiętaj, że jest również głosem naszym samorządowców. To, o co będzie prosił, byłoby nam niezmiernie miło, nam z powiatu siedleckiego samorządowcom, żeby zawsze pozytywnie załatwił, ponieważ on dąży do tego, znając jego charakter, żeby w naszym powiecie działo się dobrze, żeby naszym mieszkańcom żyło się bezpiecznie i na każde zawołanie osoby poszkodowanej zawsze strażacy stali w gotowości. Oczywiście ta współpraca musi być ze Strażą OSP naszych gmin, ale uważam, że to, co jest wypracowane na chwilę obecną, działa to bardzo dobrze i oby tak było dalej, ale znając charakter nowego powołanego komendanta, na pewno tak będzie. Dlatego też, panie komendancie, pamiętaj o tym, że zawsze na nas możesz liczyć. Życzymy ci dużo zdrowia w tej pracy, zadowolenia, satysfakcji, żebyś jak najdłużej był w tym domu, czasami tylko jeździł do domu takiego cywilnego, prawda? <laughs> Dlatego też wszystkiego, wszystkiego najlepszego Ci życzymy. Zdrowia, zdrowia, cierpliwości, wytrwałości, wszystko co najlepsze, samych sukcesów, bo Twoje sukcesy są sukcesami nas wszystkich. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.